Zazdrość. Boży posłaniec. Jeśli stajemy się niewolnikami własnych emocji, wtedy bardzo łatwo nam jest krzywdzić siebie i drugiego człowieka, na przykład przez jakąś zawiść, porównywanie się, szkodzenie drugiej osobie. Możemy zawsze zadać jednak sobie pytanie, do jakiego rozwoju zaprasza mnie dane uczucie. Co mogę zrobić, aby niejako ponad nim, czy razem z nim stać się lepszym. Kiedy uczniowie debatują o tym, kto z nich jest większy w ekipie Pana Jezusa, On zwraca im uwagę na to, żeby nawzajem sobie nie zazdrościli, tylko zajęli się własnym rozwojem. To jest dużo bardziej dojrzała postawa. Zazdrość, takie uczucie, którego bardzo nie lubimy, jest bardzo męczące. Może pokazywać nam, że jest jakiś obszar w moim życiu, jakaś sprawa, jakieś hobby, jakieś zainteresowanie, które chciałbym rozwijać, bo widzę, że inni potrafią lepiej niż ja. I właśnie słuchając tego uczucia, mogę zrobić coś bardzo konkretnego, zapisać się na trening, dodatkowe zajęcia, poczytać, doszkolić się, popraktykować coś, co sprawia mi radość i dzięki temu stanę się bardziej biegły w danej dziedzinie. Zazdrości możemy doświadczać również korzystając z social mediów. Kiedy tak scrollujemy, porównujemy się z drugą osobą, jakie to ma wspaniałe wakacje, jakie super zwierzątko, jakich super przyjaciół, dziewczynę, chłopaka, to może rodzić się w nas zazdrość. Zamiast siedzieć kolejne godziny, scrollować i się porównywać, wyjdź z domu i zrób coś, by twoje życie było lepsze. A ty masz jakiś pomysł na to, jak małe i większe zazdrostki przekuć na własny rozwój? Piszcie w komentarzu.